Witam Was na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejne wykrojniki od tej samej osoby, co na początku kupowałam napisy w języku polskim. Tam na dole w opisie będziecie mieć linka do filmiku, jakie napisy u niego najpierw kupiłam oraz linka do tej osoby, gdzie kupiłam te wszystkie zakupy. Zapraszam do zobaczenia wykrojników idealny. Nic nie było zepsute, zniszczone, więc jak najbardziej go Wam polecam. Zacznijmy od różnego typu kształtów wykrojników, jakie kupiłam. Ten jeszcze nie jest pourywany, ale tutaj zdążyłam już wykroić skrapki, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze tutaj trzeba powypychać poszczególne elementy. To wycinałam w dość grubym, powiem Wam, kartoniku i dał radę bez problemu ten wykrojnik. Tak wyglądał pierwszy. Tu już pokazuję Wam następny tego typu. Tak prezentuje się drugi. I tak wygląda trzeci. To jest kolejny z dużą ilością elementów. Tak wyglądają po wycięciu. Tak wygląda kolejny wykrojnik. On ma kształt jajka i widzicie, ile tutaj jest elementów. I ten też muszę Wam powiedzieć, że wykrajałam w dość grubym papierze i spokojnie dał radę.
Tutaj macie też kilka wykrojników, tylko jeszcze nie zdążyłam ich rozłączyć. Tak wygląda wycięty skrapek. Tutaj jest taki większy, na kieszonkę na przykład. I ten też wycinałam w dość grubym papierze. Też fajnie sobie poradził. I ostatni kształt. Tak prezentuje się kolejny wykrojnik. Też jest wiele elementów. I wychodzą z niego takie ładne rameczki. Ten tutaj jest dość spory. On ma gdzieś spokojnie 10 cm. Zaczynając od góry mamy gwiazdy betlejemskie. Bardzo ładnie, wydaje mi się, że wykroił, plus wytłoczył i wyciął dodatkowe takie efekty. Tutaj mamy wykrojnik okna. Jeszcze do tego jest takim plusem to, że to okienko po wycięciu się tak ciekawie otwiera. Tu na dole mamy parę młodą. Tutaj plus dodatkowe efekty wytłoczenia w papierze. A tutaj jest napis dla ciebie. O, poczekajcie jeszcze tu. O. Dla ciebie. I moc życzeń.
Patrząc od góry, to mamy wykrojnik kielich, hostia, listek i winogrona. To było wszystko w tym jednym komplecie. I po wycięciu wygląda to tak. Tu u góry mamy taki kształt wykrojnika. I poniżej znowu taki komplecik. Były 4 kwiatuszki plus gałązka z listkami i gwiazdeczka. Tak wyglądają kwiatuszki. Gwiazdeczka i gałązka. Na dzisiaj to już wszystkie wykrojniki, które chciałabym Wam pokazać, ponieważ resztę jeszcze nie zdążyłam wykroić. Jak tylko to zrobię, nakręcę filmik i Wam pokażę. A tak dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.